Czyli to jest ta biała godzina, na którą oszczędzałeś dla mnie, synku?
Paryż cię nie zachwycił, co?
Paryż nie bardzo, ale ty.
Oszczędzajmy na białą godzinę, czyli na to, co chcemy, żeby się wydarzyło. Teraz do siedmiu procent na koncie oszczędnościowym. I N G, twój asystent w oszczędzaniu.
Płać jak Iga Świątek, czyli właściwie jak?
Kartą Visa w telefonie. Jeszcze wygodniej i bezpieczniej. To proste. Pokażę Ci, jak to zrobić.
Ty też zrób kolejny krok i dodaj kartę Visa do telefonu.
Jedzenie daje ci energię do działania, ale gdy zjesz za dużo, w biegu lub stresie, twoje trawienie za tobą nie nadąża. Stosuj Verdin Complex na co dzień, nie od święta. I uwolnij się od uczucia ciężkości, pełności i wzdęć. Wystarczy już jedna tabletka.
Sprawdzone.
Verdin Complex i trawienie za tobą nadąża. A po cięższych posiłkach wypróbuj Verdin Max ze skoncentrowaną kurkumą.
Bo w Media Expert taniej masz.
O tak.
Taniej masz.
Wielkie czyszczenie magazynów w Media Expert. Na przykład Smart T V L G pięćdziesiąt pięć cali, gwarancja aktualnego systemu przez pięć lat. Teraz z kodem rabatowym o wartości dwieście złotych taniej. Smart T V L G sześćdziesiąt pięć cali, obraz i dźwięk wzmocniony procesorem Alpha siódmej generacji. Teraz z kodem rabatowym o wartości sześćset złotych taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Ibum Super Max z siłą maksymalnej, potrójnej dawki ibuprofenu uderza w ostry ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Chcę urlop na regenerację.
Regenerację? Ale dziś detoksykujesz i metabolizujesz.
Wątroba się odzywa? Daj jej Hepatil, który zawiera nie tylko ważny składnik fosfolipidów, ale też dwa aminokwasy obecne w wątrobie. Hepatil wspiera wątrobę, dlatego stosuj go przy każdej okazji. Hepatil, gdy wątroba się odzywa.
A z Hepatil Slim zadbaj o smukłą linię.
Filipek znów się rozchorował. Pewnie znowu skończy się antybiotykiem i zwolnieniem.
Niekoniecznie. To pewnie infekcja wirusowa. Podaj mu syrop Neosine Forte.
Neosine Forte?
Trzeba działać na przyczynę infekcji. Neosine Forte to lek, który zwalcza wirusy. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak Filipek?
Super! Neosine to był strzał w dziesiątkę.
Neosine Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Odkrywaj najświeższe biedronkowe oszczędności codziennie. Od piątku do soboty. Mandarynki na wagę trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Do tego pomidory papryczkowe pięćset gramów, jedne plus jedne gratis. Oraz karkówka wieprzowa bez kości pakowana próżniowo Kraina Mięs czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A po wyświetleniu oferty w aplikacji jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A z lady tradycyjnej polecamy łopatkę wieprzową trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Biedronka.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji trzydzieści procent taniej lub trzeci pięćdziesiąt pięć procent lub czwarty osiemdziesiąt procent lub piąty dziewięćdziesiąt dziewięć procent taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Już od piątku w Lidlu totalnie wystrzałowa oferta na koniec roku. dwustuczterdziestoośmiostrzałowa bateria El Nino za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. studzwudziestostrzałowa Euforia sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A sześćdziesięciostrzałowa Power of Night dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Sylwestrowe zakupy robię w Lidlu.
Młodzi kanapowcy.
Jesteście z tego pokolenia Z. Trochę się obawiam tego sezonu.
Mistrzowie nic nie robienia.
Kanapa no jest dla mnie number one.
Tak fajnie się leży, po co wstawać?
Jeśli ruch, to tylko myszką.
Jesteście cyfrowymi tubylcami.
A może na rowerze zaczniesz jeździć?
Za gorąco jest teraz.
Dzisiaj gorąco, wczoraj było gorąco.
To moja wina, że takie pogody.
Grają za żarcie.
Placki ziemniaczane. Zaraz po prostu skręcę i zrezygnuję z tego challenge'u.
Jeśli nie wezmą się za siebie, czeka ich game over.
To masz otyłość śmiertelną.
Nie spodziewałam się.
Zejdźcie proszę na ziemię.
Serce mi pęka.
Nowy sezon. Kanapowcy. Wiosną w T T V.
Przed nami turniej czterech skoczni. Liczymy, że polscy skoczkowie zapewnią nam mnóstwo emocji. Turniej czterech skoczni. Od niedzieli w T V N i Eurosporcie.
W tym roku nie idziemy na Sylwestra. W tym roku zabawimy się inaczej.
Okej.
Troszkę wcześniej.
Tyle słońca w całym mieście.
Największe hity w wyjątkowych aranżacjach. Nie idziemy na Sylwestra. W niedzielę o dziewiętnastej trzydzieści w T V N.
Płać jak Iga Świątek? Czyli właściwie jak?
Kartą Visa w telefonie. Jeszcze wygodniej i bezpieczniej. To proste. Pokażę Ci, jak to zrobić.
Za granicą też działa?
No pewnie, że działa.
Ty też zrób kolejny krok i dodaj kartę Visa do telefonu.
Jedzenie daje ci energię do działania, ale gdy zjesz za dużo, w biegu lub stresie, twoje trawienie za tobą nie nadąża. Stosuj Verdin Kompleks na co dzień, nie od święta. I uwolnij się od uczucia ciężkości, pełności i wzdęć. Wystarczy już jedna tabletka.
Sprawdzone.
Verdin Kompleks. I trawienie za tobą nadąża. A po cięższych posiłkach wypróbuj Verdin Max ze skoncentrowaną kurkumą.
Bo w Media Expert taniej masz.
O tak.
Taniej masz.
Wielkie czyszczenie magazynów w Media Expert. Na przykład zmywarka Samsung do dziesięciu kompletów naczyń, funkcja połowy załadunku, oszczędność wody i energii, efektywne suszenie bez zacieków, automatyczne otwieranie drzwi. Teraz z kodem rabatowym o wartości trzysta złotych taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Więcej super ofert w aplikacji Media Expert.
Ibum Super Max z siłą maksymalnej, potrójnej dawki ibuprofenu uderza w ostry ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Chcę urlop na regenerację.
Regenerację? Ale dziś detoksykujesz i metabolizujesz.
Wątroba się odzywa? Daj jej Hepatil, który zawiera nie tylko ważny składnik fosfolipidów, ale też dwa aminokwasy obecne w wątrobie. Hepatil wspiera wątrobę, dlatego stosuj go przy każdej okazji. Hepatil, gdy wątroba się odzywa.
A z Hepatil Slim zadbaj o smukłą linię.
Każdego dnia tkaniny mogą rozpieszczać Twoją skórę, otulając Cię zapachem i zachwycając miękkością. Delikatny zapach i świeżość, która pozostaje na długo. Lenor Sensitive Cotton Fresh nadaje tkaninom niebiańską miękkość i delikatny zapach, który pozostaje na długo. Produkt przebadano dermatologicznie. Zyskaj więcej ulubionego zapachu, łącząc płyn do płukania i perełki zapachowe Lenor Sensitive Cotton Fresh.
Wielkie czyszczenie magazynów w Media Expert. Teraz smartfony, sportowe smartwatche, gamingowe komputery stacjonarne, odkurzacze, airfryery w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
O, ble.
Do tej pory Ania miała wiele chwil zwątpienia i